Dzień doberek, dzień doberek. Monika Kuriata z tej strony, na swoim profilu prywatnym na Facebooku i mamy już dzień 159 mojego osobistego wyzwania 365 dni lajwów, także idziemy, idziemy do przodu. Na razie miałam tylko dwie wpadki, ale dwie wpadki, czyli że nie zrobiłam live'a, bo zapomniałam, ale cały czas mam intencję, żeby zrobić cały ten rok, niezależnie od tego, że mi się powinęła noga, nie szkodzi, ale ja to traktuję jako po prostu, no powinęła mi się, ale idę dalej, idę do przodu. No i słuchajcie, dzisiaj mam taki dzień, w ogóle to jest pierwszy dzień w Szkocji, kiedy jest ciepło, że ja mogę wyjść wyrozbierana, mogłam normalnie sandały dzisiaj założyć. Mam taką bluzeczkę, która odsłania nawet trochę brzucha, spódniczkę taką z takiej fajnej, nie wiem, bawełny, czy czegoś takiego, takiej przepuszczającej powietrze, która się tak fajnie majta w powietrzu, po prostu no cudownie, cudownie, cudownie. Też właśnie w tym dzisiaj prowadziłam praktykę gimnastyki słowiańskiej w mojej społeczności, Twoja wewnętrzna bogini. No ale nie wszystko poszło tak, jakbym sobie życzyła. Planowałam sobie, że po tej praktyce zrobię sobie taki warsztat, który dla mnie, w sensie dla mnie, tylko dla mnie, dla żadnego innego, z żadnego innego powodu, tylko dla mnie osobiście, dla mojej relacji ze sobą, dla siebie i tak dalej. I marzyło mi się, że zrobię to na zewnątrz, bo jest piękna pogoda i słoneczko świeci, cieplutko, ten wiatr tak fajnie dotyka to ciało i w ogóle można się tak rozpłynąć. No i wtedy przyszedł najpierw, no nie pamiętam wszystkiego dokładnie w kolejności, ale chyba wtedy przyszedł mój syn. Nie, nie, jeszcze nie przyszedł. Mój plan był taki, że wychodzę na ogródek, już sobie wszystko przygotowałam. Chciałam też te live'y zrobić z ogrodu. I patrzę, że nie ma psa. Wychodzę na zewnątrz, ogólnie bo mój mąż mi w międzyczasie przyjechał sobie tam pozamieniać rzeczy i wrócił do pracy. I powiedziałam tylko, jak wychodził, żeby się upewnił, że zamyka tą bramę, bo to jest ta brama, która jeżeli jest otwarta, to mój pies wychodzi. I ta brama była zamknięta. Więc ja byłam bardzo zdziwiona. No to zdziwiona, ale też wkurzona na maksa. Po prostu takiego wkurwa dostałam, że ten pies znowu wyszedł. I strasznie dużo emocji się ze mnie przewalało. Przebrałam się, bo nie wiedziałam, że jest aż tak ciepło, więc przebrałam się z tych moich ładnych ciuszków w jakąś tam sukienkę szybko, z długim rękawem, szybko, szybko się poubierałam, wzięłam Bambi ze sobą, bo też nie chciałam, żeby Bambi mi wyszła z domu, bo z kolei Bambi wychodzi, potrafi wyjść przez kocią klapkę, czyli frontowymi drzwiami. Luna potrafi otworzyć sobie drzwi kuchenne, czyli do ogrodu.
I z ogrodu, jeżeli jest bramka otwarta, potrafi sobie wyjść na zewnątrz i po prostu sobie pójść. I na początku jeszcze myślałam, że w ogóle wyszła kompletnie zupełnie inaczej, że to przez to, że Maja wychodziła do pracy i zostawiła z kolei bramkę otwartą, która wychodzi na ogród. No ale ten ogród, znaczy nie na ogród, tylko tam, gdzie ja wychodzę zwykle z psami, tam na trawę. I no ale się okazało, że znaczy tak naprawdę to nie jest dla Luny takie atrakcyjne, bo tam wychodzi codziennie, kilka razy dziennie, więc zna te wszystkie zapachy i tak dalej, ale wyjście z przodu, pobieganie sobie po Abbeville, po wszystkich domkach, pójście tam do góry, do sklepów, to już jest ekscytujące, więc skoro już to zrobiła, kiedyś tam zrobiła to raz, no to zdarzyło jej się to już kilka razy. No i w ostatnim czasie to, nie wiem, nie minął nawet tydzień i znowu mi spierniczyła, więc wkurzona taka, że plany zniszczone, że to co chciałam, w ogóle mi nie wyjdzie. Wzięłam tą Bambi, idziemy do góry. Na szczęście szybko się znalazła, była po prostu dokładnie tam, gdzie myślałam, że będzie. Jeszcze nie zdążyła poeksplorować zbyt wiele, na szczęście, bo czasami to ona idzie gdzieś jeszcze kawałek dalej. No i mówię, dobra, wróciłam do domu, wkurzona na maksa, po prostu nie mogłam opanować emocji. Już miałam takie myśli, że nie będę mówić tych myśli, ale miałam naprawdę nieciekawe myśli. Wróciłam do tego domu, zrobiłam sobie rundkę tappingu, chociaż to jeszcze nie jest metoda, która jest jakby już ucieleśniona przeze mnie, ale uczę się jej, staram się wtedy, kiedy właśnie mam jakieś takie trudne momenty, wystukiwać je. Więc postukałam się trochę, uwolniły mi się też inne emocje w czasie tego stukania, bo okazało się, że pod tą złością jest po prostu takie poczucie, że smutku po prostu. Już nie będę tego tutaj rozgrzebywać i opowiadać o tym. W każdym razie troszkę mi tam łez poleciało i tak dalej. Postukałam się, postukałam. No i sobie myślę, dobra, okej, mogę oddychać. Psy są, Luna już jakby nigdy nic, położyła się obok moich stóp, leży na tym ogrodzie i mówię, dobra, no to czas na ten warsztat, na który tak bardzo czekałam. Wiedziałam, że jeszcze chcę live'y zrobić i tak dalej, już mi czas uciekał, już czułam tą presję tego czasu, ale mówię, dobra, już się uspokoiłam, mam tutaj jeszcze herbatkę z melisy, to mogę teraz wejść w swoje ciało i pobyć dla siebie. Nie minęło 20 minut tego warsztatu, zadzwonił do mnie szwagier z pytaniem, czy przyjdziemy do nich później, jak mąż wróci do pracy. Miałam niewyciszony telefon, więc przerwało mi to całą tą sesję. Mówię, dobra, trudno. Odebrałam ten telefon, powiedziałam, że się odezwę, jak będę wiedziała, czy będę miała czas.
I później dalej jestem w tej swojej praktyce. Tak mi się siku zachciało, że no nie, musiałam znowu zatrzymać i pójść do toalety. I po prostu cały czas coś. I to już, to akurat było tylko, dotyczyło właśnie tego jakby tu przerywania tego mojego warsztatu i tak dalej, że tak mi zależało na tym. No i później jak już chciałam zrobić live'y, chciałam wejść po prostu właśnie na zewnątrz, na ogrodzie zrobić live'y, wrócił mój syn z trzema kolegami. No i na naszym podwórku jest kosz do koszykówki i no mój syn gra w koszykówkę, więc uwielbia to i no i zostali na zewnątrz, wiadomo, piękna pogoda, zaczęli tam hałasować, krzyczeć, rzucać do kosza, więc zabrałam swoje manatki i przyszłam do pokoju. Więc po prostu ten dzień naprawdę mi się tak nie układał po mojej myśli i to jest też właśnie, jak czasami jak już osiądą mi emocje, to sobie myślę, jak cudownie, że czasami takie dni się wydarzają, bo kobieta nie powinna za dużo kontrolować, powinna płynąć z tym, co jest. I jeżeli my zbyt szybko i zbyt jakby za bardzo zrobimy sobie ten plan w głowie, jak chcemy, żeby wszystko wyglądało i już mamy zaplanowane po kolei, co będzie i tak dalej, i nie wychodzi, to wtedy przychodzą, no, nie wiem, frustracja, złość i tak dalej, i tak dalej. A przecież nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby się cieszyć tym, co się wydarza, bo tak naprawdę nie wydarzyły się jakieś tam straszne rzeczy, jakby ten warsztat też nie był na żywo, więc mogłam go zrobić w innym czasie, czy tam sobie odsłuchać później i tak dalej. No pies zwiał, no po prostu trudno. Zasmuciło mnie to bardzo, ale jakoś to udało mi się, że tak powiem, przeboleć. No i taki właśnie ten dzień. Na dodatek jeszcze, żeby tego było, że tak powiem, mało, to moja dzisiejsza praktyka właśnie z gimnastyki słowiańskiej w mojej społeczności. Zrobiłam ją z telefonu, dlatego że cały czas próbuję rozkminić sprawy techniczne, żeby Zoom nagrywał się w pięknej rozdzielczości. Na razie nie chcę się nagrywać w ładnej rozdzielczości, chociaż próbowałam różnego rodzaju kamerki i tak dalej. Więc nagrywałam dzisiaj z telefonu, no ale z telefonu są inne niedogodności i nie było dźwięku w sensie muzyki, którą puszczałam, czy dzwoneczków, które bardzo chciałam użyć i tak cudownie dzisiaj mi brzmiały, po prostu sama się rozpływałam w tej relaksacji, którą zrobiłam, a potem odtwarzam to i cholera, nie słychać, nie słychać, więc po prostu no wkurzyłam się strasznie, no ale trudno, będziemy nagrywać od nowa. Także moje kobiety ze społeczności będą miały dodatkowo, spotkamy się jeszcze raz, na razie będę robiła w formie live'ów, To też jest, myślę, dobra, że tak powiem, dobre rozwiązanie, więc jeżeli przychodzi problem, to fajnie jest się skupić na tym, w jaki sposób go rozwiązać i nie skupiać się na tym, jak bardzo nam nie idzie, chociaż to nie zawsze jest łatwe. Mi też bardzo często zdarza się tak, że się zafiksuję na problemie i zacznę się denerwować i frustrować i tak dalej, ale nie mam w tym momencie innego wyjścia, jak iść dalej, jakby wierzyć w siebie, wierzyć w to, że robię coś z serca i robić to najbardziej, jak to jest możliwe, z serca, a te wszystkie techniczne rzeczy, one się rozwiążą. Prędzej czy później będzie ok. I tak jak to bardzo dużo osób mówi, że zrobione jest lepsze od perfekcyjnego, tak? Więc ta zasada jest bardzo dobra i myślę, że fajnie jest się kierować nią w życiu. No. Więc mój taki dzień, kiedy chciałam się tak bardzo cieszyć podwórkiem, jakby zewnętrzną pogodą i udało mi się nawet trochę nacieszyć, bo jednak spędziłam trochę czasu na zewnątrz i myślę, że jeszcze sobie wyjdę. No ale musiałam wrócić do domu, żeby zrobić te nagrania, bo niestety na zewnątrz się nie dało, za duży hałas. Widzę, że tutaj ktoś się pojawia i znika, tutaj widzę, że Beata, także pozdrawiam serdecznie. Cieszę się zawsze bardzo, bardzo, jak tutaj ktoś się mnie odwiedzi, bo wtedy zawsze trochę tak fajniej się mówi do kogoś niż do siebie. No ale nawet jak jestem sama, to dalej idę do przodu. I teraz jeszcze tak, wszystkie nagrania, czyli to jest 159, wszystkie 159 live'ów są te oczywiście tu na moim profilu prywatnym, ale to wiadomo, scrollowanie i tak dalej. Są na YouTubie, na moim kanale YouTube. Zawsze w każdym live'ie wrzucam informacje dotyczące właśnie tego, co się dzieje w najbliższym czasie. Informacje dotyczące właśnie, jest link do mojego kanału na YouTubie, można zasubskrybować, to też pomoże mi bardzo i oglądać sobie wtedy tematycznie te filmy, bo jest mnóstwo takich, dużo jest wartości tam. Niektóre są takie, wiecie, opowiadam na przykład tak jak dzisiaj mój dzień, ale z tego i tak zawsze coś, jakiś wniosek wychodzi, także myślę, że jakby każde jedno nagranie jest wartościowe i no i warto tam zajrzeć. Jest też link do Buy Me Coffee, czyli możecie mi kupić kawę, powiem Wam tak. Kawa nie do końca jest czymś, co mi służy, nie jest może najzdrowsza, ale uwielbiam kawę z mlekiem roślinnym, które też może nie, no to zależy, nie będę tutaj mówić, jeśli chodzi o to, co jest zdrowe, a co nie jest zdrowe, bo zdrowe jest to, co jest zdrowe dla naszego ciała, każdego indywidualnie, więc tutaj nie ma co się zagłębiać, bo ja już tak długo się zagłębiałam w te wszystkie dietetyczne rzeczy, że Że w pewnym momencie zgłupiałam, a potem postanowiłam, że trzeba po prostu dbać przede wszystkim o to, jak my się czujemy po jedzeniu. No i znowu jakiś taki wątek mi przyszedł, ale to pewnie jest wątek na inne nagranie. Także myślę, że tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam też, to jeszcze tak na ostatnie zdanie, zapraszam do przyszłą sobotę do mnie, do domu, na warsztat, przepiękny kobiecy warsztat kreowania mandali. W ostatnich kilku live'ach mówiłam o tym warsztacie, także też nie chcę codziennie jakby powtarzać tego samego. Natomiast będzie to przepiękna przestrzeń dla kobiet, bardzo kameralna grupka. Także jeżeli Cię woła coś takiego, chcesz trochę ucieleśnić swoją kobiecość, to jest na pewno piękna, że tak powiem, inicjatywa, piękna przestrzeń do właśnie ucieleśniania tej kobiecości. Nie wiem, jakoś tak mi na koniec słów zabrakło, ale okej, dobra, nieważne. Okej, trzymajcie się ciepło, do usłyszonka i do zobaczenia albo w przestrzeni online'owej, albo na żywo. Buziaczki, pa!